Dobra, witajcie. Słuchajcie. Jeśli chcecie gang fajniaków, to sobie nagramy, tylko lecz nie mamy tych dwóch fajniaków. Ale chcemy, my decydujemy, to zapraszamy do pierwszego odcinka z fajniakami. Hejka widzowie, to ja, Stefek. Chyba wiecie, że nikt nie chce Stefków. To nie jest fair. Wiecie? Fajny ten plecak. To jest chyba do szkoły. Idę do szkoły. Hi, hi. Żartowałem. Zaraz ktoś przyjedzie. Chyba to dla niego. Hihi, zrobię mu psikusa. Może to są przesyłki na zwierzaków w dniu zwierząt. Sobie to spakujemy. Nie to, nie, to jest za małe. Paczóweczka. Psikusownik. I co? I paczka będzie ekstra. Zaraz przyjdzie! Łupa! Hi, hi, hi. To będzie psikus i cukierek albo psikus. Nie Halloween. Dobra, pa! O, już gotowa paczka. Idę. Ile zwierząt jest w tym naszym lesie? Dobra, jadę. Ojejkuś, ale ciężkie. Kto by tyle spakował rzeczy? Tata. Ta, ho, ta, na, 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 du, du, da. Wszystkie zwierzęta czekały na ulicy po swoje paczki. A, ta, ta, tu, ta, tu, ta. Proszę, twoja przesyłka, Franiu. Weźmiesz swoją przesyłkę i wracasz do domu. To twoje, prawda? To nie moje. Ja miałam coś innego zamiast to. Co to jest? Taki pistolet i jest podpisany Frania.
Ojejkuś, jakieś dziwne. Do czego to jest? Nic nie działa. Spróbujmy. Jejku, ale hałaśliwe. Mogę sprawdzić, co tu jest błędnego? Niestety, takie prawa zadaje nasz szef. Szef i burmistrz. Hopa, do powodzenia! Jejkuś, ale ciężkie. Pomóc? Nie, nie trzeba. Lecę! Ojejkuś, pan zamawiał dla synka i dla pana. Oto dla synka tu jest podpisane. Proszę, przecież to nie moje. Proszę, to nie moje. Cóż, takie zasady. To jest dla pana. Au, co to za hałaśliwe? Zabieraj to! To dla kogoś innego, pomyłka! Nie, nie. Zasada jest taka. Idę sprawdzić, o co tu chodzi. To nie są prezenty, które zwierzęta prosi. Może też ktoś dla mnie przyszykował. Ojejkuś, muszę sprawdzić. Chyba szykuje dla nas zasadzki. Ho, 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 ho! Coś tu czuję. To jest na chyba jakaś brzydko pachnąca mgła. Nie, nie, nie. Ten ktoś jest szary, lubi psikusować, jest takim dymem, którym to nie jest smog, raczej smok. Akurat to nie jest smok wawelski, tylko smok na końcu G. Wiecie co to? Kto jest smogiem? Tak, Stefek! Zaraz powiem, co to są za psikusy. Ojejkuś. Oto mój komin. Raczej taki domek sypialni noc. Wiecie? Będę budował sobie dom. Taki, żeby był lepszy niż zamiast takich gniazd. Dobra, sobie poleżę i pośpię.
Psz. Stefku! Czuję cię, wiesz? Wiem, jesteś w środku, pokaż się. Na pewno jesteś. Dobra, jestem. O co chodzi ci, kundlu? Au! Stefku, postaj i sobie słuchaj, jak ja mówię. Po co te prezenty, które zwierzaki nie prosiły? Panie Stefku. Ja nic nie włożyłem. Naprawdę? O, czuję coś. Oszukujesz. To twoje. Ojejkuś, przepraszam. Ojejkuś, wybacz. To twoje prezenty? Dziękuję. Tylko pamiętaj, żebyś podpisywał, że od ciebie. Pamiętaj, nic się nie stało, nie przepraszaj. Ale chyba następnym razem zrobisz jakiegoś psikusa. Dobra, idę spać. A ja tutaj idę po swoją paczkę. Tip, tip. Zapomniałeś o swojej paczce. Paczce? Ale gdzie jest? No to wielki plecak. Pa! Zgniotło mnie. Zaraz znajdę prezenty, które inne zwierzaki prosiły. Bo te prezenty, które mi mówiły zwierzęta, to one dostały od Stefka. Wszystkim powiem zwierzakom, które są w lesie. To jest chyba... To jest śniadaniówka pełen na jedzenie. Piękne. No piękne. To co, mój przyjacielu? Zawieziemy te paczki? Poczekaj, chwileczkę, chwileczkę. To ty, dziadku! Nawet cię nie rozpoznałem. Dobra, jedziemy. Ojcz! Widzowie? Łapeczka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Oko widzicie, prawda? Nie widać. Dobra. To jedziemy, panie kierowniku. Bam, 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 bam. Au! <laughs>